Cześć! Witam Cię na kanale Silver Star, czyli srebro Kobiecym Okiem. Jakież dzisiaj mamy piękne światło do unpackingu i do rozpakowania. Trzeba koniecznie je wykorzystać i zaraz zajmiemy się tymi oto malutkimi dwoma paczkami, które na nas czekają. Dzięki, że tutaj dzisiaj ze mną jesteś w czwartek. Zapraszam Cię do komentowania, do subskrypcji kanału i do wciskania dzwoneczka, żebyś miał powiadomienia o każdych kolejnych filmach. A ja spróbuję się dostać do tego pudła, co nie będzie łatwe, bo widzę, że jest mega misternie zapakowane. No, myślę, że to jest pakowanie tak intensywne, jak Passenger zawsze pakuje, ale tym razem to nie jest od niego paczka. Tym razem paczka zawędrowała z innego kraju niż Polska. Jest to paczka od rekina srebra. Natomiast mimo tych wszystkich restrykcji, ta paczka naprawdę doszła do mnie w kilka dni. Także wszystko działa sprawnie i bez zarzutu. Ale widzę, że tu kolega się również postarał o to, żebyście spędzili ze mną pół dnia na moim rozpakowaniu. Wiecie co, ja się rozłączę, przetnę to do końca, wydobędę to pudełko i pójdzie nam po prostu sprawniej z całą resztą. No i jestem. Łatwo nie było. Zobaczcie sami, musiałam to obharatać dookoła, żeby udało mi się dostać do pudełka, a to jeszcze nie koniec. Spróbujemy, miejmy nadzieję, że tu już pójdzie dużo sprawniej i dużo szybciej z otwarciem tego misternego pudełeczka. Ok. O. I zaraz będziemy mieli zawartość. Proszę. Jedna część, druga część. No, super zapakowane rekin, naprawdę. Muszę przyznać, że chyba zrobię ranking stakerów, którzy najlepiej pakują przesyłki do mnie. Czołówka, wiadomo, Passenger, Husar, ale też myślę, że <laughs> rekin nadajesz się tutaj na czołowe miejsca. To wszystko jest bardzo bezpiecznie i dobrze zapakowane i nawet przy I nawet przy dużej podróży, nawet przy długiej podróży nic się z tym nie dzieje. No, ale myślę, że i to chwilę nam czasu zejdzie. Bo coś tu widzę. Dobra, wiecie co? Kapitulacja. Ja, żeby nie zajmować Wam czasu, po prostu to poprzecinam, powyciągam i zaraz do Was wrócę. No i mamy to za sobą, już prawie mamy to. Po prostu przebiliśmy się przez karton, przez srebrną taśmę, przez folię bąbelkową i naprawdę zostało niewiele, żeby dotrzeć do celu, więc do brzegu. O, widzę, że zabierzemy to i już zaraz będziemy wiedzieć, co nam tutaj... O, moneta, na którą bardzo długo czekałam. Bardzo długo czekałam i dzięki uprzejmości właśnie rekina udało się zamówić ich więcej. Zaraz o tej monecie więcej Wam powiem. Uważam, że jest to moneta spod znaku inwestorskiego bardzo mocno. Opowiem Wam oczywiście dlaczego. Odłożę ją. Zobaczymy, co mamy dalej. A, jest misiak. Jest misiak z roku 2016. Właściwie jeśli chodzi o misiaki, to brakuje mi 10, 11, 14 i 18 roku. Jeszcze jednej monetki mi brak. No i teraz co mamy jeszcze dalej? Dalej mamy zakapslowanego amerykańskiego orła z roku 2021. Rekin to kupił jeszcze przed skokiem cen na kosmiczne. Także był on naprawdę dobrze kupiony. Rozpakowujemy dalej. Dalej mamy jeszcze jednego orła 2021. I mamy jeszcze jednego byka z jeszcze jednym niedźwiedziem. I coś tu jeszcze. O kurczę. Rekin tu coś wysłał i to są pewnie kamienie, tylko jeszcze bardzo bym chciała wiedzieć, cóż to za kamienie są. Ale są piękne. No, bardzo ciekawe. Dobra, zaraz to sobie wszystko omówimy, obejrzymy, rozpakujemy, przejdziemy do monet. I tak na pierwszy ogień idzie amerykański orzeł, wzór Wam doskonale znany, Walking Liberty.
Dobrze, wzór znany, aczkolwiek widzimy go w tym roku po raz ostatni, dlatego że jest on bity tylko do połowy roku, a potem już wchodzi nowy wzór amerykańskiego orła i pewnie będzie to też gratka dla inwestorów, żeby mieć chociaż po kilka sztuk nowego wzoru. Ja zakupiłam sobie dwa orły, żeby mieć taką pamiątkę, uważam, bardzo udanego wzoru, który towarzyszył nam przez ponad 30 lat. Właściwie z taką trochę nostalgią myślę o tym, że ten wzór ulegnie zmianie. Moneta z bardzo dobrą jakością bicia. Zawsze trochę droższa niż pozostały bulion, ale też w momentach hype'u i wzmożonego zainteresowania inwestorów detalicznych ona schodzi jako pierwsza. Także tu nie będziemy się nad nią zbytnio rozgadywać, tylko chciałam Wam właśnie powiedzieć, żebyście pamiętali, że ten wzór w tym roku na tej monecie widzimy po raz ostatni. I teraz kolejna moneta to niedźwiedź i byk. I dlaczego wcześniej powiedziałam Wam, że jest to moneta o takiej bardzo mocnej inklinacji inwestycyjnej? Dlatego, że ona tutaj symbolizuje dwie siły na rynkach finansowych i w każdym aktywie. Jest tak zwany rynek byka i rynek niedźwiedzia, albo inaczej tendencja bullish i tendencja bearish. Bullish i rynek byka jest wtedy, kiedy mamy na danym aktywie inwestycyjnym wzrosty, tak jak teraz na przykład na Bitcoinie, a bearish to jest ten moment w cyklu każdego aktywa, gdzie są spadki. I to są takie dwie siły, które tworzą swoistą całość na rynkach inwestycyjnych. Nie da się wykluczyć ani niedźwiedzi, ani byków. To są sygnały, to są właściwie momenty w każdym aktywie, które są na stałe wpisane w istnienie każdego aktywa. I uważam, że jeśli inwestujemy w cokolwiek, jesteśmy na rynkach finansowych, na rynkach kryptowalutowych, na rynku, nie wiem, surowców, metali szlachetnych, cokolwiek, to warto tą monetę mieć, żeby o tym pamiętać, że nie ma drzew rosnących do nieba i żadne aktywo nie będzie Wam rosło w nieskończoność, ale również warto pamiętać, że okres bessy też się kiedyś kończy na rynkach finansowych i domyka się pewien cykl. Żeby cały cykl się domknął, musimy przejść i wzrosty, i spadki. Dlatego tak bardzo lubię tą monetę. Ona została wybita w nakładzie 25 tysięcy egzemplarzy.
Marancik ząbkowany. Na awersie jest królowa Elżbieta, nominał $1. Moneta z czterodziewiątkowego srebra. Oj, coś próbujemy światełko złapać. A awers przedstawia właśnie niedźwiedzia i byka w takim troszeczkę ułożeniu jak yin i yang. Pewnie znacie ten symbol z filozofii chińskiej. To są dwa elementy, jeden bez drugiego nie istnieje i oba się dopełniają. I widzicie oczywiście P, a P świadczy o tym, że tą monetę wybiła jedna z moich ulubionych mennic, jeden z moich ulubionych producentów, czyli Perfmint. Próbuję Wam złapać światło, ale te zwierzaki są tak zrobione, że... O, tu mamy misia ładnie doświetlonego, a tu byk prezentuje się też bardzo sympatycznie. Tło jest matowe, postacie pierwszoplanowe są lustrzane. I ja się bardzo cieszę, że wreszcie ta moneta do mnie, do mojego staku dołączyła. Dwie sztuki. Każdemu, każdemu polecam. Zatem mamy dwa amerykańskie orły, dwie monety z Perfmint, niedźwiedź i byk oraz pandę chińską, którą już widzieliście u mnie na kanale, więc nie będę jej wyciągała z Ultra Interceptu. Rok 2016. Panda bujająca się na drzewku. Już 30-gramowa, czyli nie uncja trojańska, tylko tak zwana chińska uncja wyrażona równo w 30 gramach. I czeka nas jeszcze jedna paczka. Oczywiście są jeszcze od rekina kamyczki, ale na temat ich nie powiem Wam zbyt wiele, dlatego że się nie znam, a rekin nie dołączył żadnej informacji na ich temat. Zapytam go, co to jest, natomiast nie podzielę się z Wami tą informacją, bo nie wiem. I przechodzimy sobie do drugiej, ale nam tu się prześwietliło, paczki. Paczka, która przyszła od spekulanta. Bardzo go prosiłam, ponieważ spekulant jest osobą, jest stakerem, który doskonale porusza się w zagadnieniach NBP i w monetach, które wypuszcza Narodowy Bank Polski. Poprosiłam go kiedyś, gdy zobaczyłam tą monetę, że ona bardzo ze mną zarezonowała, bardzo spodobał mi się jej projekt i chciałabym mieć taką monetę w swoim staku, mimo że nie zbieram monet z NBP. Uważam po prostu, że w monetach z NBP, które są wypuszczane, jest za mało srebra w srebrze. Ale ta moneta miała na sobie napis, który bardzo mocne emocje u mnie wywołał, zwłaszcza na tle tych wszystkich wydarzeń, z którymi mamy do czynienia od marca 2020 roku w naszym kraju. Ale żeby nie przedłużać i za długo nie było o niczym, spróbujemy się dostać szybciej, tu myślę, nam się to uda.
Na szczęście to jest tylko koperta bez dodatkowych zabezpieczeń. Dobra, mam nadzieję, że nic nie uszkodziłam. Ściągniemy sobie rękawiczki, bo monety z NBP raczej nie będę rozpakowywała. Pyk. Jakaś tekturka, uwaga, coś magicznego. Czy tu jest... Oho. Tu jest coś, co potrzebuję mieć. To się troszkę zgięło, ale to nic. Już wiecie, jaka to moneta jest. Dobra, wszystko mam. Dziękuję Ci, Łukaszu, bardzo serdecznie w ogóle, że pamiętałeś o tym, że ta moneta jest dla mnie taka istotna. I przeszukując przepastne bezkresy internetu znalazłeś tą monetę dla mnie. To dla mnie bardzo ważne. Dziękuję. Zawsze, zawsze takie sytuacje, gdzie ja po prostu czasem rzucę w eter, że czegoś potrzebuję i chciałabym mieć to w swoim staku, zanim się obejrzę, to po prostu do mnie trafia informacja, że jest do nabycia, czy cena jest odpowiednia i wtedy podejmowana jest szybka decyzja i to już jest. Także ja po prostu nie tracę czasu na wyszukiwanie, bo bardzo dużo kolegów stakerów po prostu robi to za mnie i mi pomaga. I co my tutaj mamy? Pierwszy raz, powiem Wam, przyznam się, mam w ręku produkt z NBP. Oj, trochę słońca nam tu za dużo wpada. Tak to wygląda, on jest opakowany, przynajmniej ta moneta, w takie pudełeczko. Zaraz to wysupłamy, albo i nie wysupłamy. Dobra, wyłączę się na chwilę, bo nie chcę tego zdemolować i użyć za dużej ilości siły, a z produktem NBP mam do czynienia po raz pierwszy. No i okazało się, że to jest prostsze niż myślę, ponieważ ja to chciałam wysunąć, a to najnormalniej w świecie się otwiera. Brawo ja! Jak zwykle zaskoczyłam samą siebie. Tu jest moneta. Mamy do niej dołączony certyfikat. Zobaczymy, co tam jest napisane. O! Właściwie wszystkie widzę najistotniejsze rzeczy. Nakład do 11 sztuk, tysięcy sztuk oczywiście. Projektant Grzegorz Pfeiffer, Mennica Polska na zlecenie NBP, nominał 10 zł. Uwaga, fantastyczna próba 925, masa 14,14 grama. Czyli widzicie, tak jak mówiłam, no nie jest tego srebra w srebrze zbyt dużo i to się bardzo mocno kłóci jednak z moimi założeniami staku. Natomiast spróbujemy wyciągnąć monetę. No i mamy to. Nie chcielibyście zobaczyć w tle, jak ja wyciągałam tą monetę z tego magicznego pudełka. Dla mnie wszystko powinno być banalne w obsłudze, inaczej się gubię. Ta moneta to 40-lecie Solidarności, tak jak macie tutaj napisane. Zarys Polski i dookoła takie matowe tło, z którego wychodzą twarze ludzi. Ale nie dlatego chciałam mieć tą monetę i nie to spowodowało, że się nią zainteresowałam.
Ten napis, o, tu się moja ręka odbiła, spowodował, że ta moneta jest dzisiaj tutaj ze mną, czyli trafiła do mojego staku. Zobaczcie, jakie to ciekawe. 2020 rok, Rzeczypospolita Polska. Człowiek rodzi się i żyje wolnym. Co powiecie o tym napisie w stosunku do tego, co dzieje się dzisiaj w naszym kraju? Gdzie zamykane są branże, gdzie ludzi mami się obostrzeniami z kosmosu. Najpierw zasłońcie twarze szalikami, potem szaliki są złe, trzeba nosić maseczki, przyłbice nie. A ci ludzie, jak te posłuszne baranki, albo żeby nikogo nie obrażać, owieczki, idą za tymi swoimi pasterzami na skraj przepaści i nawet większość nie zdaje sobie z tego sprawy. A bezrefleksyjna masa, którą można manipulować tak jak się chce, która zrobi wszystko, żeby nie odebrano jej ciepłej wody w kranie. Bardzo smutne, bardzo dojmujące, ale jakżeż prawdziwe. I żeby nie zapominać o tym, że wolność to, aż mi się ręka trzęsie, żeby nie zapominać o tym, że wolność to stan umysłu jednak i że my to mamy w sobie i żeby nie dawać sobie tego odebrać, warto pamiętać, że człowiek rodzi się i żyje wolnym. I dodałabym tylko, że to tylko właściwie od niego zależy, czy da sobie tą wolność odebrać, czy na zawsze pozostanie wolnym człowiekiem i będzie kreował swoją rzeczywistość. W tych okolicznościach, w jakich przyszło mu żyć. Z tą refleksją zostawiam Was dzisiaj. Taki unpacking inny niż wszystkie. Dziękuję, że ze mną tutaj dzisiaj byłeś. Widzimy się we wtorek. Do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego normalnego. Cześć!